Dzień dobry, jak wrażenia z protestu?
Ja, Krzysiek! Krzysiu!
Daj mi spokój.
Ale pozytywnie, negatywnie?
Pozytywne! Pozytywne.
Myślicie, że faktycznie Unia jest w stanie się ugiąć po protestach?
Musi. My się nie ugniemy.
Czyli ile to będzie jeszcze trwało?
Do skutku. Ile, ile będzie potrzeby? Trzeba.
A co jest takim głównym postulatem tego protestu? O co tak najbardziej walczą polscy rolnicy?
No, zamknięcie granic, o nałożenie e, no, wschodni, o nałożenie tych e, ceł i żeby, żeby ten, eko, ten ekosystemy, Zielony Ład, żeby zniknął, żeby nie było go. No i żeby to jak najlepiej, żeby jeszcze były wyrównane dopłaty do, do, z naszymi sąsiadami, z Niemcami, z Francją. I o to z reguły.
No mamy teraz e, przedstawiciela w rządzie, rolnika Michała Kołodziejczaka. Jak, jak panowie oceniają jego zasługi, pracę?
No on już swoje dostał chyba w internecie, zasługi. On jest tam, my jesteśmy tutaj, więc skończyła się nasza chyba współpraca i reprezentowanie rolników.
No można powiedzieć, że on się dostał właśnie dzięki rolnikom do rządu. A do...
Niekoniecznie. Od razu jak się, od razu jak się pojawił w polityce i w wiadomej partii, e, raczej rolnicy mu pokazali jednego wielkiego wała. Więc e, tam nie, nie, nie było, że przez rolników się dostał, bo od razu, gdy zaczął karierę stricte polityczną, o, rolnicy odwrócili się od niego.
On jest dalej reklamowany jako człowiek, jako prawdziwy rolnik w rządzie. To...
Reklamowany tak, oczywiście, ale media swoją drogą, rolnicy swoją drogą. My nie mamy głosu w mediach, tak? E, możemy tutaj się jedynie wypowiedzieć. E, tak rzeczywiście to z rolnictwem on tam ma chyba niewiele wspólnego, a przynajmniej z nami rolnikami nie przyznajemy się do niego.
Czyli można powiedzieć, że nie wiem, wykorzystał rolników, żeby dostać się do Sejmu?
E, poszedł na swojej fali, miał poparcie pewne, oczywiście pomysł na jakieś ruszenie w politykę, e, ale potem ewidentnie wypiął się na rolników. Myślę, że to po prostu jego był sposób, żeby się dostać do tej partii i pójść dalej. W ten sposób.
No, no, z tego co kojarzę, był nawet na proteście rolników. W jednym z traktorów siedział, tam relacje miał w T V N-ie.
Zdjęcia sobie robił.
Tak.
Znaczy to chyba dobrze, że, chyba dobrze, że tam rolnicy wideł nie mieli. <laughs> I taczek też brakowało, to nie został wywieziony. Chyba że gdzieś rolnicy po prostu, nie wiem, może z, z jego regionu są jeszcze przyjaźnie nastawieni do niego. Ale raczej większość rolników nie jest za nim.
Sprawdziliśmy ukraińskie strony na Facebooku, żeby, żeby poczytać komentarze, co piszą o polskich rolnikach. No to mówią tak, że polscy rolnicy są finansowani przez Putina, że zarabiają w rublach, że oni działają na korzyść Rosji. Ta eskalacja napięcia jest naprawdę bardzo duża. Skąd panowie myślicie, że to się, że, że to się bierze i czy to nie idzie gdzieś za daleko?
Znaczy to jest bardzo proste. Wszystko, co Polska robi dla siebie, a co nie pasuje Ukraińcom, E, jest określane jako działanie prorosyjskie. I tak jest już od y, dwóch lat, jak dobrze pamiętam, tak, dwóch lat. Od dwóch lat już jest to w ten sposób, że co byśmy nie zrobili, nawet nie na przekór, tylko po prostu dla siebie, e, jest określane jako działanie prorosyjskie. No to jest po prostu głupota. My tutaj to, co zarabialiśmy, to zarabiamy, rubli, rubli nie widzieliśmy. Myślę, że też niechętnie byśmy przyjęli, ale no nie ma nic wspólnego z Rosją to akurat. To jest nasz oddolny ruch. Te wszystkie protesty to nie jest z góry zaplanowane przez jakieś organizacje, tylko to jest oddolnie prowadzone. Nie przez politykę.
A co panowie sądzicie o tej liście Myrotworec? Nie, nie wiem, czy kojarzycie, ta lista wrogów Ukrainy, gdzie wpisano nawet e, marsz- wicemarszałka Sejmu Krzysztofa Bosaka, Grzegorza Brauna, praktycznie każdy z Konfederacji, Rafała Mechlera, który jest chyba liderem protestu e, rolników, albo przynajmniej jednym z, li- z liderów. I oni są tam na liście, potocznie jest to nazywane li- lista śmierci Ukrainy, e, lista wrogów narodu ukraińskiego. E, no, no i jest tam polski, po, polski wicemarszałek Sejmu. I polska dyplomacja nie reaguje w ogóle e, w tym kierunku. Co państwo o tym sądzicie?
Polska dyplomacja jaka jest, taka jest, nic nie chce robić. To już widzimy od dawna. E, jest jedna lista, druga lista jest brunatna. Tam też bardzo śmiesznie się ludzie dostają za jakieś głupoty e, na tą brunatną listę. To akurat chyba nienawiść do narodu żydowskiego, jak dobrze pamiętam. Więc myślę, że takimi listami się nie ma co przejmować, bo to jest po prostu pokazywanie jakiejś głupoty i próba zaszczucia wolnych głosów. Wolnego głosu człowieka.
A jakby mieli państwo teraz możliwość przekazania czegoś ministrowi rolnictwa, co to by było? Jakieś takie jedno zdanie.
Żeby się do roboty wzięli. Za coś pieniądze biorą.
No tak, racja, żeby, żeby wszystko, co robią, robili dla narodu polskiego, dla polskiej gospodarki, a nie dla Zachodu, a nawet nie dla Zachodu, bo też widzimy, że Zachód y, się buntuje, rolnicy i inni ludzie. Jest jakaś elita w Brukseli i w innych miejscach, dla której y, rządy pracują, a przynajmniej są im przychylne. Chcemy, żeby oni pracowali dla nas, dla narodu, przez który zostali wybrani, a nie dla niewiadomych ludzi właściwie.